Witam ponownie. Ja nazywam się Karolina Majtas i jesteśmy na Dniu Otwartym UKSW. Rozpoczynamy nasze wywiady, a nasz pierwszy gość jest bardzo wyjątkowy. Witam prorektora do spraw nauki i współpracy międzynarodowej, księdza doktora habilitowanego Marka Stokłosę, profesora uczelni. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam Państwa.
Zacznijmy może naszą rozmowę, tak jak każdą dobrą powieść, od historii. Czy ksiądz mógłby nakreślić początki powstawania naszego uniwersytetu?
Zanim przejdę do nakreślenia historii naszego uniwersytetu, to chciałbym w imieniu jego magnificencji, księdza rektora, profesora, doktora habilitowanego Ryszarda Czekalskiego, serdecznie powitać wszystkich Państwa, którzy zechcieli skorzystać z okazji dzisiejszej, można powiedzieć, uroczystości, bo uroczystość jest, wiadomo, też ważną sprawą naszego uniwersytetu i jedną z takich uroczystości jest Dzień Otwarty UKSW, gdzie gościmy wszystkich przyszłych naszych studentów, tych, którzy chcą zapoznać się z naszą ofertą edukacyjną, z ofertą poznania naszych wydziałów, naszych kierunków, czy też działalności naukowej naszego uniwersytetu, czy kół studenckich. I dlatego w imieniu księdza rektora witam serdecznie i mam nadzieję, że Państwo skorzystacie z tego dnia dzisiejszego, pięknego dnia. Sprzyja bowiem pogoda do zwiedzania naszego uniwersytetu, zwiedzania wszystkich naszych budynków, które znajdują się na uniwersytecie, tutaj Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego, na kampusie przy ulicy Wójcickiego. Jeśli chodzi o historię naszego uniwersytetu, to nasz uniwersytet, można powiedzieć, że jest takim uniwersytetem, młodym uniwersytetem, bo w tym roku rozpoczniemy 25-lecie istnienia tego uniwersytetu, ale korzenie tego uniwersytetu sięgają lat 50., bowiem w 1954 roku powstała Akademia Teologii Katolickiej, tak zwana ATK. Powstała ona na skutek cofnięcia nauczania na Uniwersytecie Jagiellońskim na Wydziale Teologicznym, jak również cofnięcia nauczania przez ówczesne władze państwowe na Uniwersytecie Warszawskim i władze państwowe stworzyły Akademię Teologii Katolickiej w 1954 roku. Co ciekawe, też można powiedzieć, ta historia jest szczególna ze względu na to, że władze kościelne na samym początku sceptycznie podchodziły do utworzonej Akademii Teologii Katolickiej w Warszawie. Dopiero w 1989 roku te wydziały, które były na Akademii Teologii Katolickiej, zostały uznane przez władze kościelne.
Intencją niektórych naszych profesorów, ówczesnych władz Akademii Teologicznej było stworzenie uniwersytetu i ta idea się spotkała z decyzją ówczesnego parlamentu, Sejmu, który na gruncie właśnie Akademii Teologii Katolickiej w Warszawie stworzył Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego, czyli uniwersytet, który jest, można tak powiedzieć, własnością kardynała Stefana Wyszyńskiego, bo nie jest to imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego, tylko Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego. I od momentu powstania tego uniwersytetu nasz uniwersytet rozwijał się wszechstronnie. W ciągu tych 25 lat powstało 12 wydziałów. Najmłodszy wydział to jest Wydział Collegium Medicum, gdzie kształcimy przyszłych lekarzy, kształcimy pielęgniarki. W przyszłym roku zakończy proces kształcenia pierwszy rocznik. Podchodzimy, można powiedzieć, do kształcenia lekarzy profesjonalnie. Mamy rozwiniętą współpracę z różnymi szpitalami w celu zapewnienia tego kształcenia. Ale niekoniecznie mówimy tutaj o Wydziale Medycznym, ale możemy powiedzieć, że cieszymy się obecnością 12 wydziałów na naszym uniwersytecie. Kształcimy na 95 programach studiów pierwszego stopnia, drugiego stopnia, studiów magisterskich, jak również podejmujemy różnego rodzaju studia w zakresie podyplomowym czy różne kursy dokształcające. Również prowadzimy szkołę doktorską. Więc taki obraz, można powiedzieć, naszego uniwersytetu w zakresie dydaktyki jest rozwijającym się uniwersytetem. Również cieszymy się, że mamy 22 dyscypliny naukowe, które otrzymały uprawnienia zarówno doktoryzowania, jak i postępowań habilitacyjnych. Jeśli chodzi o infrastrukturę, to nasz uniwersytet posiada trzy kampusy, tak można powiedzieć. Kampus ten najstarszy to jest przy ulicy Dewajtis, to były początki Akademii Teologii Katolickiej i na bazie, na fundamentach tej teologii katolickiej rozwijają się tam wydziały, które są obecne. Nowoczesnym kampusem jest kampus przy ulicy Wójcickiego, gdzie jest to kampus rozwijający się z przyszłością, bo jak wiecie Państwo, na naszym uniwersytecie obok naszych budynków był również taki teren, który należał do Markpolu. On został w ostatnim czasie zburzony i na tym terenie planujemy również powstanie jakichś budynków, które będą służyć studentom, jak i również pracy naukowej. Jeśli chodzi o trzeci kampus, to znajduje się w Dziekanowie Leśnym. Jest to multidyscyplinarne centrum badawcze służące Obecnie badaniom, nie tylko naukowym, ale badaniom, które są zlecane na rzecz gospodarki, a w przyszłości widzimy też perspektywę, aby zaangażować również grupę studentów, aby studenci również mieli okazję poznać ten kampus.
Dziękuję za tę bardzo wyczerpującą opowieść. Teraz myślę, że przeniesiemy się właśnie już do teraźniejszości, skoro już mieliśmy historię. Uniwersytet charakteryzuje kształcenie wszechstronne. Jak ta wszechstronność wygląda na UKSW?
Tak jak zaznaczyłem na samym początku, w ciągu 25 lat naszego uniwersytetu rozrosły się kierunki kształcenia. Na samym początku ograniczały się, można powiedzieć, do powstania oprócz wydziałów kościelnych, które tych wydziałów kościelnych jest tylko 4 wydziały kościelne, chciałem zaznaczyć, natomiast nasze badania nie ograniczają się tylko do nauk kościelnych, bo jesteśmy uniwersytetem państwowym, nie jesteśmy uczelnią o charakterze katolickim, chociaż korzenie nasze są katolickie, bo jak już wspomniałem, należymy do grupy, można powiedzieć, takiej uczelni chrześcijańskiej, bo uczestniczymy również w różnych strukturach międzynarodowych chrześcijańskich uczelni, które charakteryzują się właśnie nauka katolicka. Natomiast nie ograniczamy się wyłącznie do kształcenia na kierunkach kościelnych, ale nasza przyszłość to jest również kształcenie na kierunkach, które mają przyszłość, które będą miały przyszłość dla rozwoju samych studentów, ale równocześnie dla gospodarki. I takim właśnie planom naszym służy właśnie infrastruktura tutaj na uniwersytecie przy ulicy Dewajtis, jak i również nowy kampus w Dziekanowie Leśnym. Czyli prowadzimy, można powiedzieć, te kierunki studiów, kształcenia, jak również kształcenia podyplomowego, czy też kształcenia na różnych kursach się rozwijają i ta oferta z roku na rok jest poszerzana, a przede wszystkim chcemy tę ofertę poszerzyć, mając na względzie przede wszystkim rozwój samego człowieka, studenta, jego później zaangażowanie na rzecz społeczności ludzkiej, jak i narodowej, gospodarczej, ale przede wszystkim chcemy też rozwijać te kierunki, które będą służyć rozwojowi uniwersytetu w różnych obszarach, nie tylko tym dydaktycznym, ale przede wszystkim naukowym, a wyniki naukowe posłużą się w tym przypadku do rozwoju gospodarki.
Dobrze, widzę tutaj wielu, wielu młodych ludzi, którzy nas słuchają.
Tak.
Jak ksiądz by ich zachęcił do skorzystania z oferty naszej uczelni? Jakie są według księdza profesora zalety UKSW?
Przede wszystkim zaletem naszego uniwersytetu jest ta atmosfera, którą budujemy wszyscy. Nie tylko atmosferę budują nauczyciele, Nie tylko buduje atmosferę infrastruktura, ale przede wszystkim budują ludzie, którzy przychodzą do naszego uniwersytetu i mają możliwość rozwijania swoich talentów, mają możliwość rozwijania swojej edukacji i mają możliwość zdobywania odpowiedniego wykształcenia. I przede wszystkim ta atmosfera między studentami, nauczycielami, władzami rektorskimi służy ku temu, aby wszyscy we właściwym kierunku się rozwijali. Rozwijali się studenci i rozwijał się również nasz uniwersytet. Drugą takiej, można powiedzieć, zaletą to jest przede wszystkim wykształcona kadra naszego uniwersytetu. Kadra zarówno dydaktyczna, jak i naukowa zdobywa różne prestiżowe nagrody, uczestniczy w badaniach w różnych projektach międzynarodowych czy krajowych, a przede wszystkim zdobywa swoje kwalifikacje naukowe poprzez zdobywanie stopni, począwszy od stopnia naukowego doktora, doktora habilitowanego czy profesora. Bardzo dużo naszych właśnie nauczycieli akademickich zdobywa tytuł profesora w ostatnim czasie. Po to to wszystko służy, aby przede wszystkim przekazać swoją wiedzę młodszemu pokoleniu i razem z tym młodszym pokoleniem budować tożsamość naszego uniwersytetu przez najbliższe 25 lat, jak i służyć społeczeństwu. Następna kwestia to jest przede wszystkim nasza otwartość na badania naukowe, czyli w tym sensie jesteśmy otwarci na wszelkie inicjatywy, które młodzi ludzie przynoszą z różnych środowisk, bo na naszym uniwersytecie nie tylko studiują studenci, maturzyści, którzy są mieszkańcami Warszawy, ale przede wszystkim spotykamy na naszym uniwersytecie również maturzystów, którzy pochodzą z różnych stron polskich. I myślę, to bogactwo, wymiana tych doświadczeń, wymiana inicjatyw młodego pokolenia, czyli wzięcie pod uwagę wszystkiego tego, co młode pokolenie chce wnieść w budowanie nowego społeczeństwa i budowanie nowego uniwersytetu, uniwersytetu otwartego przede wszystkim właśnie na wszelkie inicjatywy. I to też nas wyróżnia na naszym uniwersytecie, że nie zamykamy się wyłącznie do tego wszystkiego, co było, ale jesteśmy otwarci na budowanie nowoczesnego uniwersytetu przy użyciu różnych nowych technologii, czy to informatycznych, czy też dydaktycznych.
Nie zamykamy się oczywiście, a wobec tego jakie plany i wyzwania czeka uniwersytet w najbliższym czasie?
Przede wszystkim Jeśli chodzi o zakres dydaktyczny, czyli ofertę edukacyjną, to przede wszystkim chcemy utrzymać tą ofertę dydaktyczną, ale również chcemy przede wszystkim powiększyć tą ofertę dydaktyczną o nowe kierunki studiów, które są potrzebne dla społeczeństwa, które społeczeństwo oczekuje, aby każdy uniwersytet, w tym nasz uniwersytet, przygotował młodych ludzi do pełnienia roli nie tylko, weźmy sobie, państwowych na wysokich szczeblach, ale przede wszystkim kompetentnych ludzi, którzy będą służyć społeczeństwu. I równocześnie chcemy przede wszystkim rozwijać się też i naukowo, to znaczy włączyć studentów naszego uniwersytetu w różne projekty naukowe, czy dydaktyczne, czy różne projekty, które będą właśnie tą domeną na naszym uniwersytecie. Chcemy przede wszystkim też włączyć naszych studentów w współpracę międzynarodową. Chcę podkreślić, że w ostatnim czasie bardzo dużo naszych studentów skorzystało z wymiany w ramach mobilności i widzimy przede wszystkim, aby studenci nasi korzystali nie tylko wyjeżdżając na różne projekty z programu Erasmus, ale też korzystali z jakichś, można powiedzieć, tych doświadczeń, które przynoszą nasi studenci z zagranicy tutaj na nasz uniwersytet. I chcemy też przede wszystkim otworzyć się w naszych programach dydaktycznych na ofertę w języku angielskim, co będzie sprzyjało nie tylko wymianie międzynarodowej, ale również będzie sprzyjało, aby nasi studenci, którzy znają język angielski, pogłębiali również swoją wiedzę w oparciu o różne inicjatywy, które będą tutaj przynosić studenci z zagranicy. Naszym planem jest przede wszystkim też rozwój naukowy naszego uniwersytetu. Mamy 22 dyscypliny, które są ewaluowane na naszym uniwersytecie. Jak powiedziałem, które mają uprawnienia do nadawania stopnia doktora, doktora habilitowanego, ale chcemy przede wszystkim, jeśli będzie taka możliwość, aby otworzyć nowe dyscypliny. Związane to jest to otwarcie z przemianami, które występują w naszej ojczyźnie i również jest to, można powiedzieć, byłaby to odpowiedź uniwersytetu na te przemiany, na nowe inicjatywy naukowe, które wymagają otwarcia, bo wiemy, że nauka też idzie do przodu i potrzebuje też rozwoju. Również zamiarem naszego uniwersytetu jest to, aby zarówno oferta ta dydaktyczna i oferta naukowa rozwijała się skutecznie, to jest przede wszystkim też infrastruktura. I chcemy przede wszystkim te inicjatywy, które ksiądz rektor Podjął, to znaczy rozbudowa naszego uniwersytetu w przypadku infrastruktury szła w dobrym kierunku i przynosiła efekty w postaci nowych pomieszczeń, nowoczesnych pomieszczeń, pomieszczeń laboratoryjnych, które będą służyć nie tylko uniwersytetowi, ale przede wszystkim również społeczności. Mamy piękną halę, weźmy sobie tą sportową i chcemy też zachęcić nie tylko studentów, ale otoczenie, aby korzystało z tej hali sportowej. Również takim planem jest włączenie bardziej studentów, doktorantów w budowanie tożsamości naszego uniwersytetu poprzez wspieranie wszelkich inicjatyw studenckich, a te inicjatywy w ostatnim czasie po pandemii, można tak powiedzieć, wznowiły swoją działalność, bo pandemia pewne rzeczy uśpiła w zakresie naukowym i organizacyjnym i dydaktycznym. Jesteśmy bogaci, można powiedzieć też pozytywnie o wszelkie inicjatywy, które były podejmowane w pandemii. One czegoś nas też nauczyły, ale przede wszystkim chcemy rozwijać też inicjatywy studenckie, bo te inicjatywy studenckie czy doktoranckie też budują tożsamość naszego uniwersytetu. Przyczyniają się właśnie do tego, że nasz uniwersytet staje się przyjaznym uniwersytetem dla wszystkich.
Jak widać, mamy wiele możliwości, dlatego na zakończenie chciałabym zapytać, co wyróżnia naszych studentów i absolwentów?
Naszych uniwersytetów, mojej działalności, weźmy sobie dydaktycznej, wyróżnia przede wszystkim otwartość. Studenci nasi potrafią prowadzić interesujący dialog z kadrą naukową. To przede wszystkim jest bardzo ważne w budowaniu i zdobywaniu wiedzy, bo od młodego człowieka, który przychodzi na studia, uczy się tak samo nauczyciel akademicki. Ma możliwość pogłębiania swojej wiedzy o kwestie, które są zadawane, kwestie, które są proponowane przez studentów. I dzięki temu, że student zadaje pytanie, prowadzi dialog ze studentem, z nauczycielem akademickim, umożliwia to również rozwój własny każdego z nas. I za to jesteśmy wdzięczni, za tą otwartość naszych studentów, którzy bez jakichś, można powiedzieć, zastrzeżeń, wahań, niebezpieczeństw zadają konkretne pytania, które interesuje się dzisiejsze pokolenie. Bez tych pytań nasz uniwersytet by pozostał, można powiedzieć, takim martwym uniwersytetem, jeśli by nie było tego dialogu. I za to właśnie ten dialog chciałbym podziękować. Również jeśli chodzi o co wyróżnia nasz uniwersytet, co może być zachętą dla przyszłych naszych studentów, to przede wszystkim to wsparcie wszelkich inicjatyw studenckich. Życie Studenckie, życie uniwersytetu w aspekcie kulturalnym, w aspekcie różnych form edukacyjnych zależy też od inicjatyw studenckich. I tutaj chciałbym podziękować samorządowi studentów, jak i doktorantów, że te wszelkie inicjatywy, które są w ich zamyśle, zawsze spotkają się z akceptacją władz rektorskich, bo one służą przede wszystkim tej budowaniu tej tożsamości naszego uniwersytetu i stają się wizytówką naszego uniwersytetu na zewnątrz.
Dziękuję bardzo. Otwartość, ciekawość, gotowość do pomocy. Tacy właśnie są nasi studenci. A możecie się tego przekonać, spacerując pomiędzy naszymi stoiskami. Ja bardzo dziękuję za wywiad.
Ja również dziękuję i zachęcam do w tym dniu otwartym, pogoda sprzyja, do zaglądnięcia do każdego budynku na naszym uniwersytecie przy ulicy Wójcickiego. Jest wiele ciekawych pomieszczeń, wiele można zobaczyć, zobaczyć laboratorium, zobaczyć halę sportową, a jeśli ktoś by chciał udać się również na kampus przy ulicy Dewajtis, to też można zaglądnąć i zobaczyć historię naszego uniwersytetu, jego korzenie i spotkać się też z interesującymi osobami.
Zdecydowanie jest piękna pogoda, więc idealnie akurat na spacer po naszym kampusie.
Tak jest, umożliwia.
Z nami był prorektor do spraw nauki i współpracy międzynarodowej, ksiądz doktor habilitowany Marek Stokłosa, profesor uczelni. A ja tylko przypomnę, że w strefie kandydata organizowanej w ramach Dnia Otwartego UKSW czekają przedstawiciele wydziałów, a także licznych organizacji studenckich. Przenieśmy się teraz do Kingi i zobaczmy, jak to wygląda.